Siema, z tej strony Patryk Spoko. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać mody do gry World of Tanks. Wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, wpisujemy modyfika, modyfikacje do gry World of Tanks. Czekam, aż się nam załaduje. Wchodzimy w drugą zakładkę. Tak się nam załadowała i teraz szukamy swojego modu. Tutaj są różne mody. Ja sobie pobrałem ten celownik. Gdy już się pobierze, to otwieramy go. Najlepiej go sobie rzucić na pulpit. To jedno coś nie wchodzi. To kopiujemy resmods. A wcześniej czytamy instrukcję. Tutaj kopiujemy. Wchodzimy tam, gdzie mam zapisaną grę World of Tanks. Prawym przyciskiem myszy wklej. Tak. I mamy wgranego naszego moda. Dziękuję za obejrzenie. Oceniajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć.